Legenda o cudownym źródełku. Żyrowa to wioska leżąca u stóp Góry Świętej Anny. Historia miejscowości i znajdującego się tam pałacu sięga czasów średniowiecznych i jest związana z klasztorem w Jemielnicy. Pałac w Żyrowej w obecnej formie został zbudowany w latach 1631-1644 przez hrabiego Melchiora Ferdynanda von Gaschina. Znajdowała się tam dawna siedziba rodowa Żyrowskich, którzy w 1447 roku otrzymali Żyrową z nadania cesarza Fryderyka III za zasługi na wojnie z Turkami. W czasie, gdy właścicielami pałacu w Żyrowej była rodzina von Gaschin, cieszył się on największą w historii świetnością. Właściciele pałacu w Żyrowej byli jedną z najbogatszych w okolicy rodzin. Hrabiowie von Gaschin, oprócz przepięknego, bogatego zamku, byli właścicielami okolicznych ziem, a także fundatorami klasztoru na Górze Świętej Anny. Mimo posiadania wielkich dóbr, nie posiadali jednego z największych – syna. Brak męskiego potomka nie był jednak ich największym zmartwieniem. Prawdziwą tragedią było rodzinne nieszczęście. Jak wspominają najstarsi mieszkańcy Żyrowej, jedna z córek grafa von Gaschin urodziła się niewidoma. Hrabia nie umiał sobie poradzić z tym dramatem rodzinnym. Zamykał się w komnatach i rwał włosy z rozpaczy. Hrabina von Gaschin przeżywała tę sytuację jeszcze bardziej. Nie spała po nocach, szlochała. Bardzo często pogrążała się również w modlitwie. Podczas jednej z takich żarliwych modlitw doznała wizji. Coś nakazało jej pójść do kościoła i tam miała otrzymać dar rozwiązania rodzinnego problemu. Hrabina chodziła codziennie do kościoła. Jednak nic się nie zdarzyło. Pewnego dnia, gdy grafini wracała zamyślona z codziennej mszy świętej, zobaczyła klęczącą pod krzyżem staruszkę, a ponieważ słynęła z wielkiej dobroci, uklękła przy niej, by dać jej trochę pieniędzy. Wówczas staruszka spojrzała na piękną, ale smutną hrabinę i powiedziała jej o znajdującym się na bagnach źródełku między dzisiejszym Gogolinem a Otmętem, które ma moc uleczania. Grafini od razu kazała służbie pojechać w tamte okolice i znaleźć to źródełko. Żadnemu służącemu nie udało się jednak odnaleźć cudownej wody, dlatego hrabina postanowiła sama udać się na poszukiwania. Przez około tydzień błądziła po okolicznych bagnach, podmokłych łąkach i lasach, aż w końcu ukazało się jej tryskające źródełko.
Hrabina wróciła do pałacu po niewidomą córeczkę i udała się wraz z dzieckiem do miejsca, z którego wybijała woda. Po przemyciu twarzy wodą dziewczynka odzyskała zdolność widzenia. Rodzina von Gaschin nie posiadała się z radości i od tamtej chwili jej dobroczynność stała się jeszcze większa. W podziękowaniu za cudowne uzdrowienie graf ufundował kapliczkę pod wezwaniem Matki Boskiej. Znajduje się ona w dzisiejszym Gogolinie pośród pól. Kiedy okoliczni mieszkańcy dowiedzieli się o cudzie, zaczęli licznie przybywać do miejsca uzdrowienia dziewczynki. Ta kapliczka stoi do dziś. Odbywają się wokół niej nabożeństwa majowe.